Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, dlaczego plastikowe okna pocą się w pomieszczeniach i na zewnątrz. Jest to częsty problem, który może być frustrujący i prowadzić do uszkodzenia okien. Omówimy przyczyny tego zjawiska, a także sposoby na jego uniknięcie. Na początek wyjaśnię, jak powstaje kondensacja na oknach. Następnie omówię różne czynniki, które mogą się do tego przyczyniać, takie jak wysoka wilgotność, niska temperatura i słaba wentylacja. W dalszej części filmu przedstawię kilka praktycznych wskazówek, jak zapobiegać poceniu się okien. Omówię między innymi znaczenie regularnego wietrzenia pomieszczeń, utrzymywania odpowiedniej temperatury i stosowania specjalnych środków zapobiegających kondensacji. Na koniec odpowiem na najczęściej zadawane pytania dotyczące pocenia się okien. Jeśli masz problem z poceniem się okien, koniecznie obejrzyj ten film. Zacznijmy od wyjaśnienia, dlaczego w ogóle dochodzi do powstawania kondensacji na oknach. Dzieje się tak, gdy wilgotne powietrze w pomieszczeniu styka się z zimna powierzchnia okna, co powoduje skraplanie się pary wodnej. Istnieje kilka czynników, które zwiększają ryzyko powstawania kondensacji na oknach. Należą do nich wysoka wilgotność powietrza w pomieszczeniu, gotowanie, pranie, suszenie ubrań, a nawet oddychanie to wszystko przyczynia się do wzrostu wilgotności powietrza. Niska temperatura powierzchni okna, zima, gdy temperatura na zewnątrz spada, powierzchnia okna staje się zimniejsza, co sprzyja kondensacji. Niewystarczająca wentylacja. Brak odpowiedniej wentylacji uniemożliwia odprowadzenie wilgotnego powietrza z pomieszczenia, co prowadzi do jego gromadzenia się i skraplania na oknach. Nieszczelne okna. Nieszczelne okna pozwalają na przenikanie zimnego powietrza z zewnątrz, co dodatkowo obniża temperaturę powierzchni okna i zwiększa ryzyko kondensacji. Na szczęście istnieją sposoby, aby zapobiec powstawaniu kondensacji na oknach. Oto kilka z nich. Regularne wietrzenie pomieszczeń. Otwieranie okien na kilka minut kilka razy dziennie pozwala na wymianę wilgotnego powietrza na świeże i suche. Utrzymywanie odpowiedniej temperatury w pomieszczeniu. Zaleca się utrzymywanie temperatury w pomieszczeniu na poziomie dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Używanie pochłaniaczy wilgoci. Pochłaniacze wilgoci, takie jak zil krzemionkowe, pochłaniają nadmiar wilgoci z powietrza. Montaż nawiewników okiennych. Nawiewniki okienne zapewniają stały dopływ świeżego powietrza do pomieszczenia, bez konieczności otwierania okien. Uszczelnienie okien. Nieszczelne okna należy uszczelnić, aby zapobiec przenikaniu zimnego powietrza z zewnątrz.
Montaż okien o lepszej izolacyjności termicznej. Nowoczesne okna o lepszej izolacyjności termicznej S A mniej podatne na powstawanie kondensacji. Kondensacja na oknach to problem, który może być u i nieestetyczny. Na szczęście istnieją sposoby, aby go uniknąć. Stosując się do powyższych wskazówek, można skutecznie zapobiec powstawaniu kondensacji i cieszyć się komfortem w swoim domu. Pamiętaj, że regularne wietrzenie pomieszczeń, utrzymywanie odpowiedniej temperatury i stosowanie pochłaniaczy wilgoci to kluczowe elementy walki z kondensacją. Jeśli problem kondensacji jest poważny, warto rozważyć montaż nawiewników okiennych, uszczelnienie okien lub wymianę ich na okna o lepszej izolacyjności termicznej. Mamy nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć, dlaczego plastikowe okna się połukę i jak temu zapobiec. Okna plastikowe to popularny wybór dla wielu domów, ale mogą one również być podatne na kondensację, czyli zaparowanie. Dzieje się tak, gdy wilgotne powietrze styka się z zimna powierzchnia, taka jak szyba okienna. Istnieje wiele czynników, które mogą predysponować do zaparowania okien plastikowych, w tym wysoka wilgotność, gotowanie, pranie i suszenie ubrań w pomieszczeniu może zwiększyć poziom wilgotności. Niska temperatura, zimne powietrze może ochłodzić powierzchnię szyby, co sprzyja kondensacji. Brak wentylacji. Niewystarczająca wentylacja może uwierzyć wilgotne powietrze w pomieszczeniu, co zwiększa ryzyko zaparowania. Uszkodzenia okien, pęknięcia lub nieszczelności w oknach mogą umożliwić przedostawanie się wilgoci do wnętrza. Aby zapobiec zaparowaniu okien plastikowych, ważne jest, aby zapewnić odpowiednie warunki w pomieszczeniu. Oto kilka wskazówek. Utrzymuj odpowiednia wilgotność. Staraj się utrzymywać poziom wilgotności w pomieszczeniu na poziomie czterdziestu do sześćdziesięciu procent. Możesz to zrobić za pomocą osuszacza powietrza lub poprzez częste wietrzenie. Ogranicz źródła wilgoci. Staraj się ograniczyć ilość wilgoci wytwarzanej w pomieszczeniu. Na przykład gotuj z zamknięta pokrywka i susz ubrania na zewnątrz. Zapewnij odpowiednia wentylację. Otwieraj okna regularnie, aby przewietrzyć pomieszczenie. Możesz również zainstalować wentylatory wyciągowe w kuchni i łazience. Utrzymuj okna w czystości. Regularnie czyść okna, aby usunąć kurz i brud, które mogą sprzyjać kondensacji. Oprócz czynników wymienionych powyżej, istnieją również inne przyczyny, które mogą powodować zaparowanie okien plastikowych. Należą do nich, jeśli system wentylacji w Twoim domu nie działa prawidłowo, może to prowadzić do gromadzenia się wilgoci w pomieszczeniu, co z kolei może powodować zaparowanie okien. Jeśli okna plastikowe zostały niedawno naprawione, może to również prowadzić do zaparowania. Dzieje się tak, ponieważ nowe uszczelki mogą być zbyt szczelne i uniemożliwiać prawidłową wentylację. Jeśli okna plastikowe zostały zainstalowane nieprawidłowo, może to również prowadzić do zaparowania. Na przykład, jeśli okna nie zostały prawidłowo uszczelnione, wilgoć może przedostawać się do wnętrza.
W niektórych przypadkach zaparowanie okien plastikowych może być spowodowane wadami wewnętrznymi. Na przykład, jeśli szyby okienne są uszkodzone, może to prowadzić do gromadzenia się wilgoci między szybami. Jeśli Twoje okna plastikowe są zaparowane, istnieje kilka metod, które możesz zastosować, aby wyeliminować problem. Należą do nich zwiększenie wentylacji, otwórz okna lub włącz wentylatory, aby przewietrzyć pomieszczenie. Zmniejszenie wilgotności, użyj osuszacza powietrza lub ogranicz źródła wilgoci w pomieszczeniu. Uszczelnienie okien, sprawdź, czy okna są prawidłowo uszczelnione i napraw wszelkie nieszczelności. Wymiana szyb, jeśli szyby okienne są uszkodzone, rozważ ich wymianę. Zastosowanie specjalnych folii. Na rynku dostępne są specjalne folie, które można nakleić na szyby okienne, aby zapobiec kondensacji. Jeśli problem z zaparowaniem okien plastikowych utrzymuje się, skonsultuj się ze specjalista.